Ej, nie przeszkadzać! O, cholera jasna. No, będą naprawdę mnie wymęczać? Ech, cholera jasna. Dobra, łapcie granat. Na zgodę. Co to takiego, kurde? Może jednak użyję granata? O, to tutaj. Okej. Można powiedzieć, że zrobione jak należy. Ty, może zrobię tak, że zrobię taką mini pauzę, czy da się? Nie, nie ma możliwości. Cyk. I cyk, o, to było naprawdę piękne. Od razu dwie główki na raz. Może raczej trzy główki. A może będzie cztery? Jednak cztery. Ło, cholera, coś się odwaliło. O, temat bandyci. To może lepiej niż te cholerne te mutanty.
Shots fired from these weapons have a chance of exploding on impact for massive damage.
Właśnie się wyświadomiłem. Już jestem, już się naprawiam. I proszę bardzo. Powinno załatwić sprawę. To dział, już żyjesz? Tylko tak wali. To takie dziwne. O dobra. Oj, oj, oj. Jeszcze trochę. I gotowe. Pora teraz rozpocząć naszą ostatnią rundę. Tym razem myślę, że dam radę. Pora wreszcie to zakończyć i to z kretesem. Teraz mam znacznie ulepszone bronie. Tym razem nie będzie dla was tak łatwo. No i cyk, o, kolejny co? Czeka, czeka, to jeszcze przyłączy się na to i na to. No i są. Są te łajdaki. I granat. Pięknie. I jeszcze raz granat. No to coś tam dało. O, cholera. Ja to jeszcze raz. O, cholera, zawsze mi tak odrzuca. No to sokół, sokół. Aj, niedobrze. Tylko wal, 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 wal. I pięknie. Szybko, szybko, bierz szybko lekarstwa, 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 lekarstwo. Jezu, ale mi odpycha. Ile ich kurwa jest? Jezus Maria, jest aż ponad czterech. Właściwie trzech. O, dobra, teraz na pewno jest trzech. Jezus Maria, ile jest tu kurwa chuj. Ja tak, ale nie, ja się tak łatwo nie dam. Patrzcie sokoła, na zgodę. No, nie dobrze, muszę jakoś skakać i skakać. Okej, jeden padł. Zostało już tylko dwóch. A nie, jeszcze żyje. Jeszcze sukinsyn żyje. Okej, już nieważne.
A, cholera, suki syn pierdolony. Dawaj. O, teraz lepiej. Kurde, przeklęte to czułość myszy. Okej, lepiej. I od razu soku. Od razu soku. Poczuj potęgę elektryki. No kurde, jeszcze pudłuję. O Jezus Mario, co tu się dzieje? I jeszcze Święta Trójco. Tak łatwo to nie chcę zginąć. Ja pięknie, zaraz zginę, ta? A może nie, a może nie. O, jest dobrze. Uj, jednak nie będzie. Tylko trzeba przełączyć na snajperkę. Nie no, jeszcze drugi? Co z wami jest nie tak? To naprawdę przesada. Ale ja, nie, jeszcze jest trzeci. Oż ty w mordę, no nie. No nie. Okej, kolejny, będzie nami jeden wyeliminowany. Prawie, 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 prawie. Muszę jakoś to dodżować, dodżować i dodżować. Pięknie. Dobrze, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Przecież tylko jednego sukinsyna załatwić, zanim kurde... O, teraz mogę odpalić sokoła. Dawaj, dawaj. No, odpad na tego sokoła. O, ciśniesz, ciśniesz. O kurde. Taka zaraz pudłuję. O, Jezu. O, teraz lepiej. Teraz już nie ma. Teraz mam już tylko jeden sukinsyn. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, nie ma. Nie ma. Będziesz próbował, co nie? Ale tak łatwo to się nie dam. Cyk, myk. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja tylko na to czekam. I teraz. Elektryka poszła, zgodnie z planem. Cyk, cyk, cyk. Mogę wtedy strzelić w gębę, ale niestety nie zwróciłem na to uwagi. O Jezus Maria. Come on. Przeklęty pancerz. Od razu szybko na snajperkę. To coś tam da. Żeby tak łatwo nie zginąć, tak łatwo nie zginąć z jego rąk. No. Teraz lepiej. O Boże, kurde. Nie spodziewałem się, że tak szybko pójdzie. Ale nie spodziewałem się, że jednak to przeżyje. Należy mi się nagroda. No i mamy kolejny pistolet, pistolero. To akurat się przyda. Czy tutaj mogę coś zrobić? O tak. Zwiększone obrażenie krytyczne. Dobra, skoro misja już weźcie to arenką, mam weźcie spokój, to teraz skierować się na główną misję, chyba że przypadkowo znowu pojawi się kolejne nowe misje. Okej, jest na razie spokój. Dobra, to kierujemy się do celu.
A few moments later.
Oto jesteśmy. Więc pora wreszcie zająć się tym panem Sledge'em. O kurde, ale amunicji nie ma tak przygotowanej. Cholera, zapomniałem. Ale cóż, trudno się mówi. No to klikujemy, czy jak ktoś to się mówi i zaczynamy przedstawienie. To spora lokacja?
Nie, nie jest spora, ale droga to będzie naprawdę długa. O! Tu jednak mogę wykupić. Dobra, tylko że wykupię to. Jeszcze do snajperki. I jeszcze do granat. O, mogę tu zrobić upgrade. O! Tu jednak mogę. Tak, wykupię granatę, ale czekaj, ja chcę do rewolweru i jeszcze do granatów koniecznie. I do snajperki. O, okej, i w sumie to tyle. No, teraz będziemy mieli większy zapas amunicji. Dzień dobry. I do widzenia. Kurwa mać, to ja pierdolę, ja tego po prostu kurwa nie widzę. Ja lepiej. No to granat. Za późno. Ja pierdolę, ja naprawdę jestem taki przegrywem, że jestem taki kurwa zjebany, że po prostu wstyd mnie oglądać. No, a może trochę już lepiej, ale jakoś się to zrehabilituję. No, to lepiej. Klikamy na to wszystko, co tam będzie. I widzę, że na razie nic nie ma. To akurat nie będę brał, bo mam znacznie lepszy pistolet. Ale myślę, że tym razem pójdzie lepiej. Ciekawe, czy coś tu ciekawego znajdę? Raczej nie. Mam cię! No. To pomogło. Czekaj, jeszcze tylko to wezmę, to wezmę i... Zaczynamy strzelanie i... Czekaj, czekaj! Nie ma. Nie ma. Skąd to strzelał? A, już widzę. Kurde, uwielbiam tą klasę. I tylko od razu strzał i to wystarczy. Tego nie wezmę, tego nie wezmę. Bo niestety staty się nie zgadzają. Uuu, tu coś wezmę, ale zanim to spojrzę, chcę zobaczyć, czy tutaj coś jest. Jest i kasa. Ile mam? Aż 42 tysiące i... Ech, jak zwykle chujowe bronie dawają. Czy ktoś tam jest? Zauważyłem. Czekaj. Czekaj. Chwila. Teraz lepiej. Dawać kolejnych. Zaraz was wszystkich powyeliminuję. Czy dobrze powiedziałem? W sumie nie wiem. Rozjeb mózgu. O, kolejni. O nie, no. O nie. Bez sensu to jest. Dobra, łapcie granat. To nie pomogło. Chodź ty, suki synu. No, kurde, no. Wystaw głowę. Gdzie ten twój łeb do jasnej cholery? O, mam cię. No.
Możesz przestać się wreszcie ruszać. O, wreszcie. No, wreszcie przestał się ruszać. O, o. No, jeszcze już prawie by spadł. Kurwa mać. No, to jakby jest dobra snajperka, ale... A wiecie co, na razie sobie to wezmę. To akurat nie będę brał. Ale akurat zastosuję taką snajperkę, która uważam, że jest naprawdę, można powiedzieć, lepsza. Ale czekaj. Może faktycznie tą snajperkę zastosuję. Czekaj, nie to co chciałem. A, zwykle to wymienia się na jakąś inną, cholera jasna. Ja bo wolałbym, żeby nie było tych dwóch slotów. Niebo obrażenia mniejsze, fire rate to ma jakby wyjebane, ale... Szanse na eksplozję? Jest. A właśnie, czyli przypadkiem marnuję 3 amunicje? Jednak nie. Ale zastosuję to, co mam. Tak jest poka ręka. Więc zobaczymy, czy to ktoś tutaj się pokaże i mam cię. I jak zwykle pudłuję. O, nie trafiłem głowę w głowę. Czekaj. Chwila, czekaj, muszę naprawić. O, teraz lepiej. I bęk. I bęk. Pięknie. To jest po prostu, kurwa. To ja właśnie użyłem. O, co tam mamy ciekawego i jak zwykle nic nie ma. O! Można powiedzieć, że jednak dobrze użyłem. To można powiedzieć będzie na zapas, co nie? Pięknie. O, ktoś tak kurde mocno strzela. Cholera jasna. Bo się tutaj się zorientuję. Może przejdę właśnie o takim bokiem. Ja pierniczę, kto tak mocno wali? Czekaj, czekaj, zaraz to wyceluję i bam. I już nie ma. Zwykle będą mnie męczeć, co nie? Ale panowie, przecież macie do tego urwanie głowy. Jak powiedziałem, urwanie, no. Ech, chcę tylko mocno ruszyć myszką, a jak ruszam tylko lekko, to jakoś kiepsko mi wychodzi. No, trochę lepiej. Chociaż niestety słabo to oceniam. O, o, Jezus Maria. Czekaj, czekaj, cofnę się i cyk, cyk, cyk. Pika. Ech, nie udało mi się zasadzić bańki. O, mogły to pójść na górę. A chyba, że jest jakby inna droga. Chyba, że mógłbym... O! Jednak mam pomysła, mam pomysła. Jednak nic z tego nie będzie. Wydawało się, że będzie jakieś tutaj schody, ale okazuje się, że niestety nie prowadzą. Czyli będę musiał na razie odpuścić, chyba że dostanę się właśnie jakby po drugiej stronie. No dobra, ruszamy dalej. To jest ten kuda ta broń, co nie? Strzelamy i na razie nic się nie dzieje. Ale idealnie by się nadało na takie utrzymanie pozycji. Może będzie z tego taka misja. Jeśli tak, to yes please. Wtedy tam się mam skierować. Nie wiem, tak pokazuje mapa. Znaczy na to wskazuje, ale wolałbym na się skupić, czy przypadkiem coś tam jest ciekawego. I cyk. I cyk. No, teraz lepiej. No, teraz to lepiej, dobrze.
Ach, muszę robić to naokoło, co nie? Dobra, dobra, już to się za to biorę. Mam nadzieję, że będą z tego naprawdę dobre fanty. O, tu to przegapiłem? No niestety, będę musiał znowu się tam wrócić. I mamy... No nic, ale to wezmę ze względu na to, że ma sporo amunicji, sporo obrażeń. Nawet spoko broń, ale tak sprzedał go na czarnym rynku. Teraz trzeba skierować się w tamtą stronę. Ciekawe, czy to nie będzie jakby pułapka, co nie? Okej, ta beczka jednak nie działa. Ale przynajmniej zasadzam wspaniałe główeczki. To jest po prostu prima so. Jak mówiłem, prima sort. Jeszcze trochę będzie tej roboty, ale skoro ma być zabawa z tego, to niech tak będzie. No, na pewno zabolało. Tak, akurat musiałem przeładować. No, teraz lepiej. Kolejny. Coś jeszcze? Nie. Trochę mnie przynudzacie, jak mój kanał. No, gotowe. Oj. Teraz lepiej. I cyk. Oj, oj, nie wyszło. To popróbujemy jeszcze raz. I cyk. Coś tam pomogło. O, niestety nie trafiłem w główkę. O, nie wyszło, co? Prawda? Po prostu nie wyszło. Kurwa. No, to lepiej. Przepiękne główki. To jest po prostu cudowne. I kolejny. No pięknie. O Jezus Maria. Już zaczynają niezłą jatkę. No to gra łapci granat. Serio? Podobno granat. Otóż nie. Otóż nie tym razem. I kolejny. O cholera, no dobra, no to jeszcze raz. Czekaj, czekaj. I no skop. Pięknie. No już można powiedzieć, już lepiej mi idzie. O Jezu, może jednak nie idzie tak jak powinno być, ale jakoś dobrze idzie. Pięknie. Cholercia. Kurde, gdzie kolejni, gdzie kolejni? O, mam cię. Nie ma. Nie ma.
It's time for my pound of flesh!
Raczej na twoją część. Może się tak męczyć, to załatwiałem takim granatem. No, prawie. No to jeszcze raz. Teraz mocno odrzucę.
Oj, chyba nie sięgło. No nie, nie, jednak nie sięgło. I cyk.
What, you didn't like that?
Piękne, to się po prostu nazywa Magnum Opus. Kurwa, pudłuje, pudłuje. No ja pierdolę. No trochę. Teraz lepiej. No teraz lepiej. Dawać następnych. Przydałby się tutaj granat, ale niestety już nie ma granatu. No kurde no. O, teraz to belka się ochroniła. Cyk. Gdzie ty kolejny, gdzie kolejny? O, mam cię. Gdzie ten kurde te krasnolud się tu chowa? Mam cię. No. Właśnie. Tak powinno się robić. Piękne. Ja po prostu jestem jednostrzałowcem. No prawie. Teraz tak. Kolejna skrzynka, co tym razem się tu naszykuje? Jezus Maria, to ze strzelbą. O, to niby jest lepsze. A wykwipuję. A gdzie na to? O, na to. Będzie 26% więcej obrażeń, mniejszy fire rate, ale za to jeden zoom. Ale dobra, ale za to zwiększone obrażenia. O, winda. Chciałem powiedzieć, że zwiększone obrażenia krytyczne. Pora się teraz przygotować. Tym razem będę niesamowicie gotowy.
This one is a brute, and he has a powerful shield you will need to whittle down before you can hurt him. Don't let him touch you.
Skoro tak twierdzisz, to niestety musi być walka tylko na dystans.
Sledge not like you. Sledge kill thing he not like. Yeah!
Zaraz, przecież to ty jesteś kolesiem od tych nagrań. O, żeż ja pierdolę.
Flashback.
Okej. Przepraszam bardzo, ale ja w ogóle nie rozumiem, o co tu chodzi. W sumie nie mam pojęcia, co ty w ogóle gadasz.
End of flashback.
Ej, nie przeszkadzać! No, cholera jasna. No, będą naprawdę mnie wymęczać? Będziecie wymęczać? Ech, cholera jasna. Dobra, łapcie granat. Na zgodę. Miało być naprawdę tak łatwo, tak prosto. Nie, nie łatwo, kurde, miało być takie spore wyzwanie. A ten ale ci skurwysyny musieli po prostu się u mnie się wziąć. Mówisz się na mnie, nie to co chciałem. Granat! Bo będę spawał granatami. Jak to lubisz? Jak to lubisz, to nie? Powiedziałem, żeby nie przeszkadzać. Naprawdę słaby uszy. Ty powinienem walczyć raz sam na sam. A on kurde postanawia wyzywać swoich minionów? Bez sensu.
No, i tylko tracisz przez to swoich sługusów. Jeszcze raz. Cyk. Cholera jasna. Wypierniczę mi stąd. Piękne, to była piękna główka. Mówiłem nie przeszkadzać. O, czekaj, coś tam miałeś. Opuściłeś coś tam niebieskiego. Ale niestety już nie mam pojęcia, gdzie to jest. Sokół? Kruk, sokół, wrona, w sumie wszystko jedno. Naprawdę wkurzacie mnie naprawdę i to porządnie. Cyk. Cyk, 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 cyk. Oj, spierda. O, kurde, blokada. Blokada, blokada. Oni naprawdę nie mają żadnego szacunku, co nie? Muszę mi tylko przeszkadzać. O, tu coś opuściłeś, a jednak nic nie było ciekawego. Mam cię. Mam cię. No jeszcze trochę. O, już prawie. Prawie. Mam cię. O, już co złapałem. Co złapałem. I gotowe. O, rany. A można powiedzieć, było okej. Tylko że niestety mi przeszkadzaliście. Niestety walczyliście niehonorowo, ale to jest niestety Borderlands. Tutaj wszystko jest jakby pojebane. Pany tron. A dobra, pora otworzyć i zdobyć ten artefakt. A najpierw kasa, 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 kasa i artefakt. Doskonale.
I bet you would like to know what that is. The vault is real.
Może.
What you are holding is the key that opens it. One part of it, anyway.
Zaraz to tylko jest jedna część? O rany. To znaczy, że jeszcze będzie przed nami długa, długa, długa droga. Ale cóż, było minęło. Pora się skierować prosto teraz do kolejnego celu. U, czy doskoczę? No, jednak nie doskoczy. Ile razy macie powtarzać, żebyś mi nie przeszkadzał?
This is Commandant Steele of the Atlas Corporation, Crimson Lance D Company, 3rd Starborn Brigade.
Chwila.
I have just been informed that you have arrived on Pandora in search of the vault, and within minutes have started killing the locals and causing a disturbance. This planet is under the authority of the Atlas Corporation, and any Eridian artifacts found here are Atlas property. Possession of such property carries a stiff penalty. I invite you to turn yourself in at once to the nearest Lance outpost and surrender any information or artifacts in your possession. Consider this your one and only warning.
Nie lepiej było powiedzieć, że wiesz co, pierdol się, chętnie z tobą powalczę. Ja umiem tylko gadać, gadać i gadać, a to jest po prostu nie trzyma się kupy. Znowu muszę to tam zbierać. Znaczy z tego to już nic nie zbiorę, ale warto to tutaj zajrzeć ze względu na to, że może być tu kasa.
Na razie tu nie widzę kasy. O, jest. Ile już mam? 44. To już tak mało? Tak. Wydawało mi się, że już mam ponad 50 tysięcy. Ale dobra, jedziemy prosto, by oddać po prostu do głównego celu.
1 hour later.
Z, Z, mam artefakt.
I'll drink to that. Busted up Nine Toes and beat the hell out of Sledge? <laughs> You're making a name for yourself in these parts.
Zgadza się.
I already put into Pierce to give you clearance on through to the Doll Headland. You ought to be able to reach New Haven now.
Spoko. No to należy się nagroda.
But
I doskonale. O, mamy class mode.
another kill.
Plus 2 do team, health regeneration i plus 1 fast hand skill? O, cholera mi to. O, teraz musimy dostać się do Dull Headland, by pomówić się z Ernestem Whitingiem. O Jezus Maria. Okej, ale chcę zobaczyć, co to jest za jakiś nowy moduł i... A, tutaj. Znaczy, tym przypadkiem to skoczy tu tutaj? A, tutaj mogę to wymienić. Ja wolałbym dać pod acid. To byłoby... O, chyba że mogę tak wymieniać ze względu na to, na przeciwników, który trzeba będzie to wyeliminować. Wygląda na to, że tutaj Fast Hands to będzie tutaj właśnie +1, ale niestety tego nie mam, bo na razie ładuję na coś lepszego i ładowałem na krytyczne obrażenia. I co by tu dodawał? Obrażenia do wręcz. Możesz leczyć do 3% do maksymalnego życia ponad przez 7 sekund. A raczej nie, ale pójść o tym Rozumiem, o co tu chodzi.
Traveler! New missions! You've discovered a class modification unit. Class mods, as you humans call them, can be equipped to modify your skills and proficiencies. Don't forget to check out Marcus's store.
Za dużo gadasz, kurde. Dobra, wykonajmy kolejną misję. Więc mamy kolejne 3. Znaleźć Bruce McLeana, pozbyć się ludzkiej czaszki spod kolców na Titan's End i zinfiltrować Headstone Mine, załadować tam jakieś fuzy i detonator. O, bo to będzie coś tam wysadzać. Spoko. Ale najpierw zajmiemy się tym Bruce McLean. Więc się tam kierujmy. Ciąg dalszy nastąpi.